Bardzo dziękuję KRL Mod Teamowi za wybranie akurat tej muzyki na start modyfikacji. I tutaj są cytaty na dole z KRL Discorda, nie? I tak dalej. Logo KRL. Wow, ale poguś! Hearts of eSport. Fajnie wygląda, nie powiem. Paradoks na różowe logo. Tutaj jakieś Discordy, to chyba nasz. Nie, forum Hearts of Iron, Hearts of Iron 4 na Facebooku, Hearts of Iron 4 na Twitterze. To trzeba zmienić na socjale nasze, czyli nasz Discord, mój fanpage i kanał. Zobaczymy. Jeden gracz, nowa gra. Zobaczmy. Jest tylko Kałachowa Republika Ludowa, jest Malanowski i partnerzy, z tego co widzę w głównym screenie. Krótkiej historii nawet nie ma, to jest beta, zobaczymy. Uruchamia się. I moi drodzy, tak wygląda mapa KRL Moda, nie? Mamy tutaj wielkiego wikinga. <laughs> Jak jest połączony ze sobą, patrz. PogChamp. Mamy wielkiego wikinga, mamy szpitale polowe, których nienawidzę najbardziej w Hoju. Jest Honduras, jest Mata, jest Unia Świadomych Mężczyzn. Klika moderatorska jest ze znakiem McDonald's. Mamy tutaj Kakatu, Wińska Republika Ludowa, Zwykli Obywatele, Elita, Parlament Wujków, Pustynni Wikingowie, Łagry zbanowanych KRL, Arabia Środkowa, Gwatemala, Gromowładni, Liberia, Djibouti. To jest pełno państw, jeszcze jakichś serduszkowych, typu państwo chińskie. Okej, zobaczymy, wejdźmy na KRL, nie? To jest jeszcze żabka, co jest w ogóle? Kałachowa Republika Ludowa, dobra, zobaczymy, nie? Wspierający kałacha, pokczam. Zobaczmy, czy nie wystrzeli ani nic, czy zadziała, wiesz o co chodzi. I pamiętajcie, że na Eneba.com 3% nie z kodem KRL-a, uuu. Okej, moi drodzy, jesteśmy oczywiście na bicie do 16. To jest drzewko KRL Moda. No powiem tak, drzewko większe niż... Za takie drzewko u Paradoksu byś z 7 dych zapłacił, nie? I tak dalej. Inne kraje mają drzewka generikowe. Oczywiście widzę, że tutaj po polsku nie zostały opisane te drzewka w ogóle jeszcze. Co? Błędy językowe? Stinky cheese. Dobra, ale tu mamy drzewko KRL, co nie? Jest tak. I wtedy wszystko się zaczęło, jeszcze nie ma opisu. Chwała KRL, jest opis. Przyszedł czas na wyrównanie każdego sporu w państwie. Fajne są te ikonki, są custom ikonki zrobione, wiecie o co chodzi? Customowe ikonki są. Kumacie? Customowe są ikonki. Tutaj też opowieści z prastarych zwojów, kurde. Panie Kałachu, nie! I tutaj Noxum Velium jest ikonka. Fajnie to jest zrobione. Faudiusza jest, co to jest? Faudiusza? Napisanie nowej sagi, że Ragnar Quendbrock, nie? Kurde, ile ikonek tutaj narobionych. Inwestycja w publiczne szpitale polowe. Kałach z niemieckim krzyżem i z pistoletami. Sprzedaż państwowych kałasznikowów. Mata, o mój Boże, nie? O mój Boże. Wspaniałe to jest. Koniec z maperami, wcale nie są HD. O jest. Nie no, pięknie to wygląda. Koniec z podziałami, czyli Pudzianix akceptuje anime. Tutaj jest środkowe drzewko, czyli kwestia moderacyjna. Jest zdjęcie to Adama. Boże, jaki cringe, nie? Weźcie to zdjęcie, wymieńcie, bo jest cringe'owe. I tu jest tak, Triumvirat, okej, czyli Adam zostaje generałem z headshotem. Discord jest lepszy od Facebooka, +1 oczywiście. Zamknięcie grupy na Facebooku. KRL 5A6. Nie wiem, co to jest. Tutaj chyba cele się nie wczytały, ale trudno. Armia Narodowa, Adam na właściciela, prawa ręka wodza, Bóg jest tylko jeden. Ja pierdzielę, nie? Triumvirat, Adam to gigachat, wyjazd Serba, ślepa ścieżka Adama. <laughs> Co to jest? Okej, spoko to wygląda. Wielka rekrutacja. Szarp ostry, nowy technik, przybicie mietka, pizza dla hawajskiego. Każdego, komu przeszkadza klika moderacyjna. Przybyli ulani pod okienko i mamy KFC. KGB z KRL, KRL z KGB. Zamówienie w maku, KRL, wielka czystka.
<laughs> Spisek nożownika, czyli Naurs oczywiście. I mamy tak, i ty Brutusie przeciwko mnie, wybawiciel Adam, wielka smuta po stracie wodza, ja pierdzielę. Tutaj są napisane historie i lore, moi drodzy, na temat, że Naurs mnie zanożował i Adam robi wielką smutę po wodzu i idzie się zemścić za mnie. PogChamp. Nowy serwer na Discordzie, nowa moderacja KGB, SKRL, Bronkowcy w NKWD, Pudzianix w KGB, ej, PogChamp jest to drzewo. Gramy. Odnośnie badań, to badania generikowe, no to typowo. Dobrze, mamy 19 fabryk wojskowych. Zrobimy to po prostu tak. Dobra, i muszę supportować od gwardziści Kałacha biorę stal, nie? Dobra, duchy narodowe, nie mam żadnych duchów narodowych. Jest tutaj partia, czy jest tak, antyanime, Bob White w niej dowodzi, narodowy kałachizm, czyli Łukasz Kałach, adminofaszyzm Adam i proanime to jest Peter Brown, jakkolwiek się to nazywa. Zobacz na nazwę prowincji. Ja pierdzielę, rzeczywiście. Pogusiowo, Kałachograd, Kałachostan. Tu jest Podgrodzie Zachodnie, Szwajcaria, Podgrodzie Zachodnie, Faływood. Boże, wy robicie takie te, że ja nawet tego przeczytać nie będę mógł. Faływood. No to fajnie, nie? Tu jest żabka południowa i tu jest żabka północna. Dobra, zobaczymy, jak się dzieje, co ma się dziać. Tylko czemu ja nie mam doświadczenia żadnego armii i nie mogę dywizji rekrutować? Tak z czystej ciekawości. Okay. I od tego wszystko się zaczęło. Dobra. Chwała KRL. Okej, standardowi demagodzy. Szkoda. Chwała KRL. I teraz tak. Fałdiusza. No idziemy, robimy Fałdiusze, nie? No bo ja nie chcę siebie obalać, ja chcę zwyciężyć tym wszystkim. Malanowski i partnerzy. Jest. Ja pierdzielę. Malanowski ma tu drzewko też. <laughs> Przebudzenie starego. Później jest Malan. Jedyna droga dla kraju. Odetnijmy starego od paliwa. Ale tu śmierdzi. Brudny szczur zostaje generałem. <laughs> PRL równa się lepsze. Stary dobrze wie, co robić. Wspaniałe są te ikonki. Dobre stosunki z Polską. Ty. Dobra, muszę Fałdiusza anulować i Gocha kazała robić opowieści z prastarych zwojów. To robimy. Opowieści z prastarych zwojów teraz, nie? Powiem wam tak. Tu jest takie ważne info. Ten mod jest zarąbiście zoptymalizowany. Zobaczcie, jak leci czas, bo tutaj nie ma dużo państw, nie? Jest totalny koks. Ty, coś tu nie działa, bo wybrałem demagoga i on nie daje expa, więc ja nie będę mógł stworzyć dywizji. Co jest? Ty, ja wypowiedziałem komuś wojnę, wulkanowi. Ty, wulkan z Tropico tu jest. <laughs> O kurwa. Wchodzisz w ten wulkan i masz po prostu zdjęcie wulkanu z Tropico, mojej miniaturki. Czaisz to? <laughs> Spoko. Ty, ale jest problem, bo ja nie mogę zrobić tutaj dywizji. Jak ja mam pokonać wulkan, jak ja nie mam wojska w ogóle na start? Co wy tutaj zrobiliście w ogóle, Gocha? Ja nie mam wojska na start kompletnie. Przecież ja nie mam kompletnie expa, nie? Tutaj oni nic nie dają, ci ludzie. W ogóle ci demagodzy kompletnie nic nie dają. Dać sobie expa z konsoli? No dobra, no to mam nadzieję, że to naprawicie. Nie wiem, exp dodam 50. Ja pierdzielę, żebym ja expa musiał z konsoli dodawać. Oj, tutaj daliście panowie dupy. Tak szczerze. Dobra, trenować to. Czego mi brakuje? Czegoś mi tu w ogóle brakuje? Co jest? Djibouti jakieś opuść frakcje, co jest? Dobra, zróbmy jakieś cele, typu, no nie wiem, no. Kurwa, co tu się dzieje w ogóle? Wulkan mnie zaraz podbije. Dobra, mam 3 dywizje. Zobaczmy, czy są generałowie. Jest, Koba. <laughs> Jaką małpa, ja pierdzielę.
I tu jest co? Bronek, Sharp, Jakub, Szczepion, generał Kałach. No to oczywiście, że siebie wybiorę, nie? <laughs> Prosta piła. Gościu, tu nie ma się nad czym zastanawiać. Dobra, lecą moi żołnierze. Dobra, jest podbite. Wow, mamy wulkan, Poguś. Poguś! Mamy wulkan, moi drodzy. Zróbmy teraz wizytę u logopedy. Nie wiem, co to da, zobaczymy. Mam dużo siły politycznej, ale nie mam ją w sumie na co wydawać, nie? Tak szczerze. Bo tu są demagodzy, którzy nie dają bonusów, więc to jest takie trochę lol. Wizyta u logopedy, Kałach pokaż Panamę. Co to jest? Kałach pokaż Panamę. Panama uzyskano roszczenia. Kałachowa Republika wypowiada wojnę Panamie. Gdzie jest Panama? Czemu ja mam wypowiedzieć wojnę Panamie, która jest po drugiej stronie świata i nie mam do niej dostępu? Co? Ty, Mordor nawet jest, PogChamp. Tu rządzi Sauron. Oj, powiem wam, że to widzę, że to jest naprawdę taka beta, wiesz. Ty, no ja mam wojnę z Panamą, do której nie mam dostępu. Czy ktoś mi wytłumaczy, o co tu chodzi? <laughs> Bo ja nie wiem. Dziwne trochę. Jeszcze mam attrition w tych prowincjach. Czemu ja mam w prowincjach narodowych attrition? Co? Okej. <laughs> Okej. Gabinet towarzysza Logopedowa jest ze mną w wojnie. Wasza szerokość. Wasza szerokość i powiem ci tak, nowa idea, Jim Evans. Okej, ja jestem ciekawy, czy jaką ideę dostanę Jim Evansa, nie? Bo za dużo jedzenia żrem, to mam attrition permanentne. Nie, to chyba tak nie do końca miało działać, wiesz? Tak <laughs> szczerze mi się wydaje. No jakieś takie mam przeczucie, że to chyba nie o to chodziło. Wasza szerokość. I co teraz? Jana moderacja, przejmuje władzę w partii, Naurs. Nie wiem, Fałdiusze zrobimy, no. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam jakieś w ogóle <laughs> wojny, nie mogę opowiadać, poczekaj. Pog. Może Malan mnie zaatakuje ze starym, zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że Malan uderzy, nie? Wow! Ty, i o wilku mowa. Malan mi wojnę wypowiada, nie? Malanowski i partnerzy, wiedziałem, Malan, że jesteś zdrajcą. Wiesz, o co chodzi? Reduta Kałacha. <laughs> Okej. Dobra, lecą moje dywizje. <laughs> Ja pierdzielę. Ty, bo Nikolaj dodał tutaj że możliwość dodawania szpitali polowych. <laughs> Ja pierdzielę. Ale wałek, nie? Bo to daje 204, a to daje 203. No to ja nie wierzę, że to jest szpital polowy po prostu dodany, że Jezus, tragedia. Dobrze jest, panowie, no. Tylko że tu jest coś nie tak, bo tu jest, patrz, chłopie, tu jest coś nie tak, bo tu jest jakieś attrition, kurwa, 90% i <laughs> ja nie mogę walczyć w tym modzie w ogóle. <laughs> Co ciekawe. Tutaj mam attrition, że mi nawet w ogóle dywizje nie ładują organizacji, nie? To jest moc. Patrz, wrogowi to samo, nie? Ciekawe, muszę przyznać. Wojna z Malanowskim. Zobaczymy. No to, że to jest taki attrition jakieś dziwne, dzikie, nie? W sensie, że te dywizje to ledwo po tych prowincjach chodzą, ale to pewnie wina bardziej customowej mapy też, nie? Jakoś tam po części. Chociaż nie, czekaj, tutaj napisanie nowej sagi, nie wiem. Ty, mogę jeszcze raz ten sam cel zrobić. Wow. Ragnarok, dobra. Ten cel to się nawet nie odblokował, on w ogóle, wiesz. <laughs> Jakbym go nie robił, nie? Ciekawe. <laughs> Ciekawe. Dobre, dobre pomarańczowe. <laughs> Prowadzimy aktualnie wojnę ze starym Malana, więc wiecie, to jest tak dziwnie to tak opisać, nie? Ale dywizje starego Malana po prostu one zginęły na prowincji bardziej niż w walce ze mną, co ciekawe. Unbeatable są po prostu. W sumie to można odpalać się, nie? Dobra, lecimy do stolicy starego Malana, zobaczymy. <laughs> Ej, ja czaisz, ja tu cele robię i one przychodzą i nawet nie widać, że te cele są już <laughs> zrobione.
<laughs> Panowie, chciałbym powiedzieć, że to było jakieś, no, pół roku pracy, nie? Tak, by the way. No, powiem tak, ten mod nie może zostać jeszcze oficjalnie wypuszczony, bo jest zbyt słaby, nie? Ale spokojnie, ja nie wiedziałem, że to będzie aż taka tragedia. Ja teraz osobiście sam będę dopilnuję ten team, żeby coś zrobił wreszcie. Czołem wuja Szkubili, zostaje generałem, dobra. Jeszcze 2 lata i będzie grywalny, nie? Spokojnie, damy radę. Nie wiem, chciałbym zaanektować starego Malana, ale <laughs> boję się, że to może być niemożliwe w tym modzie. <laughs> W sensie aneksja jakiegokolwiek kraju, boję się, że może to być niemożliwa. Zobaczmy. O, tutaj event jakiś, PogChamp. Erwinek kupił słupka pana ludu i cały serwer uważa to za zdradę. Zdrada, zdrada. Zdrada całego KRL, no. Ktoś Polsce wojnę wypowiedział. Polska wypowiada wojnę falangistycznej Polsce. A, Polska wypowiedziała wojnę falangistycznej Polsce. Okej. O, jest, stary Malana upadł nareszcie. Mamy to. Mamy starego Malana u nas. Udało nam się. Udało nam się to zrobić, moi drodzy. Dostałem claimy na Mordor, których nie mam. Myślałem, że dostanę claimy na Mordor, ale nie dostałem. Anime Macht KRL Frei. Szpiedzy w szeregach. Dobra, robimy szpiedzy w szeregach, bo wtedy wojnę macie wypowiadam, ale ja nie mogę dotrzeć do maty, w tym jest problem. Kurde, trochę. No cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Drzewko falangistycznej Polski. Ty! Jest drzewko falangistycznej Polski. Rząd nadzieją na przyszłość. Powrót ze starą opozycją, jakieś pozbądźmy się niezależnych mediów, towarzysz Michał jako doradca, wsadzenie opozycji do Berezy, kult wodza, Jarosław, Jarosław. Wszystko bardzo pięknie, tylko wiesz co, to nic nie dają te cele. Je po prostu robisz i idziesz dalej, bo to no current effect, czyli to nie ma w ogóle tego, wiesz, efektu, nie? Ten cel. To po prostu robisz i skipujesz, nie? <laughs> Więc, o, i wypowiedziałem wojnę Macie, do której nie mam dostępu. Ty, nawet jej nie wypowiedziałem wojny. Mapping United Front HD zamiast mapie wypowiedziałem wojnę, okej. Albo ja źle przeczytałem, bo logopedów, nie? Nie wiem. Tu jest, a tu jest mapa, dobra. Aha, tutaj mam dopiero Mapping United Front. Nie wiem, cel będę uzasadniał na Rohan, bo tak się tylko do mapy dostanę, do maty. Okej, wypowiedziałem wojnę Macie, no i tyle. Aktualnie to tyle, nie? Hentaik <laughs> zostaje generałem, co jest? KRL łączy, a nie dzieli. No tutaj już celi innych nie ma niestety. I na tym się kończy drzewko KRL. I tyle chyba z KRL moda. Miałem jeszcze jakieś cele na Mordor, ale nie mam. No tutaj ja nie mam jak dojść do tych przeciwników. Ja bym musiał ręcznie uzasadniać cele na każdego z nich. Tu nawet mamy państwo eneby.com, tutaj 3% zniżki. No i mają. Drzewka mają generikowe, spoko. Czekajcie, ja coś teraz sprawdzę. Dobra, z tego co widzę, to te kraje mają jakieś dywizje. Tutaj niektóre ma nawet flagi KRL. Co to jest? Konfederacja Babska, okej. Czyli Żaneta Bigos rządzi w Konfederacji Babskiej. Robią te kraje dywizje z tego co widzę, chyba, więc jest okej. Nie wiem, czy oni to nie mieli na starcie czasami, czy coś, bo nie sprawdzałem. Ale moi drodzy, to jest taka dopiero, wydaje mi się, początkowa premiera moda. I tutaj nasi KRL-owicze wchodzą przez teren. No, Rohan w ogóle dywizji nie zrekrutował, nie? Kompletnie. Też zero duchów narodowych. Szkoda, no. Tutaj się przejedziemy po macie i przejedziemy się po Rohanie bez problemu. Okej. Te dywizje ze szpitalami polowymi są tak useless, że powiem wam szczerze, nawet przepięknie się je przebija, nie? Wspaniałe dosłownie. Myślałem, że one były jakieś zbufowane czy coś, a to jest, powiem wam szczerze, no takie trochę lol, nie?
Szkoda, szkoda, no był potencjał, ale no też się nie spodziewałem za wiele, tak szczerze, nie? Moi drodzy, mata jednak okazała się dla mnie zbyt trudna i pokonała mnie w tym pojedynku. Niestety następnego pojedynku na macie szybko nie będzie, bo muszę się jeszcze podszkolić w Hearts of Iron. Tak czy inaczej to była mega wczesna w ogóle beta i alfa. No i co? Oczekujcie na premierę normalnego moda na workshopie i tak dalej. Pozdro.